Mateusz, gdyby zapytać się neutralnego widza o to spotkanie, to myślę, że powiedziałby, że obejrzał dobry mecz. Dla nas to jednak bardzo bolesny piątkowy wieczór.
No tak, widowisko obfitowało w dużo bramek. Niestety 3 straciliśmy, jest to bardzo dużo i to na pewno boli, bo strzelamy na wyjeździe dwie bramki. Myślę, że to dobry wynik, a nie wywozimy punktu nawet, także to boli.
Zaczęło się doskonale, potem jeszcze była kolejna sytuacja po tej zdobytej bramce i dwie wymuszone zmiany jeszcze w pierwszej połowie w obydwu drużynach. Myślisz, że to zmieniło jakoś to spotkanie ze względów taktycznych?
Myślę, że niekoniecznie jakoś w dużym stopniu. Wiadomo, nie było to planowane, ale mamy dobrych zawodników na ławce i weszli kolejni. No tak czasami się zdarza.
Jeśli spojrzymy na poprzednie spotkania, no to ten bilans ostatnich spotkań jest zły. Natomiast no, dzisiaj trzeba to też rozpatrywać, powtórzę teraz jeszcze, że zagraliście dobre spotkanie. Stworzyliście sobie wiele okazji i przed tym spotkaniem wtorkowym musimy być raczej optymistami.
No na pewno to jest pozytyw, że dwie bramki było tych sytuacji, bo wcześniej ich brakowało. Natomiast no, gdzieś bijemy się w pierś, bo trzy bramki stracone i no, to jest bardzo dużo i niestety tutaj musimy to poprawić.
7 dni, 3 mecze, więc pewnie kibice zastanawiają się, jak jesteście przygotowani fizycznie na to spotkanie Pucharu Polski. Czujecie się dobrze? Ta rotacja wam pomogła w składzie, bo kilku zawodników dostało swoją szansę.
No, dzisiaj była duża rotacja, także widać, że ta kadra jest szeroka. Myślę, że pod tym kątem nie musimy się martwić.
To żebyśmy potwierdzili, wy się na pewno nie załamujecie. Ja tu też apeluję do kibiców, żeby byli z nami, bo tu jeszcze wiele do wygrania w tym sezonie.
Dokładnie tak jak mówisz, nie wolno się poddawać, gramy dalej. Mamy Puchar Polski, mamy ligę, także nie poddajemy się, walczymy do końca, jeszcze jest sporo meczów.